Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Od rana samopoczucie idealne, bo za chwilę, jak to się mówi, podwijam kiece i lecę. Jadę na spotkania, dokładnie na kawę z przemiłą osobą do promenady, do Starbucksa, ale nie zdradzę Wam w tej chwili, z kim się spotkam, dlatego oglądajcie dalej, zobaczycie sami. Poza tym mam nadzieję, że u Was pogoda jest dobra i lepsza niż tutaj w Warszawie. Wczoraj, słuchajcie, łaziliśmy z krótkim rękawkiem, było 21 stopni, przepięknie, słonecznie, a dzisiaj znowu wróciła zima. Ale kwiecień, plecień, co przeplata? Dalej sobie sami to mówcie. <laughs> Także zawijam się, życzę Wam miłego oglądania i mam nadzieję, że dzisiaj również spędzicie z nami przyjemnie czas.
Stepping out, it's Friday night. How I'm longing for this day.
Patrzcie, kochani, kogo ja tutaj mam! <laughs> Wreszcie udało nam się spotkać na kawusi.
Wypiłyśmy pyszną herbatkę, tak, zieloną w Starbucksie. Teraz będziemy, gadałyśmy sobie, ja w ogóle bardzo lubię Anitę.
Ach, wreszcie właśnie.
Udało nam się w końcu spotkać, bardzo się cieszę.
I nie możemy się, słuchajcie, nagadać, więc ja mam nadzieję, że to nie będzie pierwsze i ostatnie spotkanie, jak to się mówi.
No, no.
No, że uda nam się jeszcze gdzieś spotkać, może jakiś filmik nagramy razem?
No pewnie, chętnie, bardzo chętnie.
Kto wie? No to super, dobra, słuchajcie, to my wracamy w takim razie do ploteczek. Kochana, pozdrowisz moich widzów?
Pozdrawiam bardzo serdecznie widzów Anity Coco Collection. Zapraszam Was na jej kanał, na jej Instagram, na jej bloga, na jej Facebooka i
<laughs> Wszędzie, gdzie się da.
buziaki.
<laughs> Dzięki.
Yes, I'm single, oh, we want to mingle, and my friends are on the way.
Jestem już po spotkaniu z Pauliną. Słuchajcie, co za babka. Mamy tyle wspólnych tematów, to jest niesamowite. Nie mogłyśmy się w ogóle rozstać. Moja herbata zrobiła się zimna, gadałyśmy, gadałyśmy. No super, po prostu tak się cieszę, że mogłyśmy się spotkać i trochę zagadać. I mam nadzieję, że znowu się szybko spotkamy. Jeszcze nie wiem, w jakiej scenerii, gdzie, co i jak, ale myślę, że będzie jeszcze fajniej, jeszcze przyjemniej. Także Paulinka, ściskam Cię serducho i mam nadzieję do szybkiego spotkania. A słuchajcie, ja jestem w tej chwili pod Biedronką, idę na szybkie zakupy, ponieważ ostatnio spodobał Wam się mój seler z paszteta, a tak naprawdę to pasztet z selera. I postanowiłam, że dzisiaj go specjalnie dla Was zrobię, także będziecie mieć przepis, ale żeby go zrobić, to muszę oczywiście kupić składniki. Także wybieram się, idę, zobaczę, czy uda mi się wszystko dostać, mam taką nadzieję. A wieczorem myślę też, że zrobimy nowy przepis. Ja i Massimo też coś specjalnie dla Was.
Ale też wszystko będzie zależało od tego, czy dostanie składniki. No, także zmykam, słuchajcie, tak potwornie dzisiaj wieje, to jest nieprawdopodobne.
That good, good vibe. I want to spend some time.
Muszę wam to pokazać. Wracam do domu, a tu co?
E Massimo, co robisz?
Patrzcie na to. Massimo, co robisz w domu?
Si è messa a stirare.
Poprasował. <laughs> Zaraz wam pokażę, słuchajcie. Zobaczcie na to. Wszystko poprasowane. Pipeta, złazimy ze stołu. Tak się cieszy.
Anche qua, vedi, stanno, vedi?
No już widziałam, już pokazywałam. A robisz coś do jedzenia? Bo jestem głodna.
Tutto, tutto.
Bardzo, bardzo jestem głodna. Co robisz?
Facciamo spaghetti col tonno.
Spaghetti con tonno.
Sì.
Czyli Max robi spaghetti z sosem pomidorowym i tuńczykiem. Kochanie, a gdzie jest spaghetti?
Maccheroni.
No, gdzie jest spaghetti?
Penne, penne.
Co tu robią penne?
Sono lepse. <laughs> Tak.
Lepsze są? No to co, smacznego?
Smacznego.
Zabieram się teraz za zrobienie pasztetu i powiem Wam, co będziecie potrzebować. Oczywiście seler. Ja akurat tutaj zużyłam połówkę takiej dużej główki selera. Pieczarki pokrojone. Im drobniej, tym oczywiście lepiej. W ogóle jeżeli wszystkie te składniki pokroicie, im drobniej, tym lepiej. Możecie je też zmielić razem. Wszystko zależy od Was, jaki lubicie pasztet. My akurat lubimy taki, gdzie są duże kawałki warzyw. Także seler starty na dużych oczkach, pieczarki. Ja tutaj mam 10 takich malutkich pieczarek. Do tego odrobina marchewki. I to jest mniej więcej taki kawałeczek, no nieduży, no powiedzmy 1/3 dużej marchewki, 2 jajka, pół czerwonej cebuli, ale ja Wam polecam z białą cebulą. Natomiast ja nie miałam w domu, miałam resztkę tej czerwonej, więc wykorzystam, czyli pół albo taką jedną małą cebulę, półtora ząbka czosnku, pieprz, sól, ja akurat używam sól himalajską. No i teraz co będziemy robić? Warzywa oczywiście trzeba podsmażyć. Seler będziemy smażyć z marchewką, cebulką i czosnkiem. Pieczarki oddzielnie, a potem pokażę Wam, jak to wszystko razem ze sobą złączyć. Pieczarki już się smażą, dodałam do nich odrobinę pieprzu i odrobinę soli. A tutaj już mi się duszą warzywka. Jak widzicie, wszystko razem zmieszane i też dodałam przyprawy. Także musimy teraz poczekać, aż będą miękkie. I jak już pieczarki będą gotowe i warzywka będą gotowe, to będzie trzeba poczekać, aż nam przestygną. Kiedy już mamy gotowe warzywka i one nam teraz stygną, trzeba zrobić pianę. A robimy ją oczywiście z dwóch białek.
To spend some time.
With you.
Łączymy ze sobą wszystkie składniki. Dodajemy tutaj żółtka. Ja jeszcze dodałam troszkę koperku. No i teraz będę łączyć z pianą bardzo delikatnie i wszystko dokładnie ze sobą mieszać. Przekładamy warzywa do foremki wyłożonej papierem do pieczenia i rozgrzejcie sobie również piekarnik do 180 stopni. Wierzch pasztetu musicie posypać bułką tartą i teraz wkładamy do piekarnika na jakieś 40 minut. Pasztet się piecze, a Max widzę tam w kuchni szaleje przy ziemniakach, których nienawidzi obierać, bo zaraz pokażemy Wam kolejny przepis. Bardzo fajny i też w sumie bardzo prosty, a przede wszystkim smaczny. Za chwilę też przeczytam Wasze karteczki, bo dostałam od Was bardzo dużo kartek i listów na święta, za co Wam bardzo dziękuję. No i właśnie, a propos świąt, mieliśmy w tym roku jechać do Włoch, ale tak się akurat złożyło, że w ostatnim momencie zmieniły nam się plany. Przełożyliśmy wyjazd na inny termin, na razie Wam nie powiem kiedy jeszcze. I zostajemy tutaj w domu. Więc tak sobie myślę, że teraz zobaczycie ten vlog. Jeżeli mi się uda jeszcze przed świętami, to w piątek opublikuję kolejny filmik tematyczny. Natomiast pozwólcie, że przez święta zrobię sobie przerwę, spędzę je z moją rodziną, bez nagrywania, bez telefonu, po prostu odpocznę totalnie od tego wszystkiego. I po świętach już się do Was odezwę. Natomiast zapraszam Was na mojego bloga, tam zawsze znajdziecie jakieś nowe posty. Mam nadzieję, że coś dla Was interesującego i ciekawego. No i tak jak mówię, widzimy się już po świętach, ale mam też do Was prośbę. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jak Wy spędzacie święta wielkanocne, jakie macie plany, jakie organizujecie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie znać. No i oczywiście poczytam te wszystkie Wasze komentarze, bo Wy wiecie, że ja czytam Wasze wszystkie komentarze. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa. No, to ja się zabieram w takim razie za czytanie Waszych karteczek i za chwilę pokażemy Wam, co tam znowu w kuchni się dzieje. To teraz pokażemy Wam to, co mieliśmy pokazać wcześniej, ale ponieważ już jesteśmy gotowi.
Panzerotti dzisiaj robimy.
Tak, więc możemy Wam zdradzić, że będziemy robić panzerotti. I musicie sobie przygotować ziemniaki, dodać do nich sól, pieprz i odrobinę bułki tartej, tak jak tutaj widzicie. Pokroić sobie salami i szynkę i do tego jedną kulkę mozzarelli.
Salame e prosciutto.
I zobaczycie teraz, co Massimo będzie robił. Do ziemniaków musicie dodać białko, tak, tylko białe.
Tylko białe.
I wszystko razem wymieszać.
Quando lo preparo.
No i co teraz robimy? Teraz Wam pokażemy, patrzcie na to, co tu się dzieje.
Si deve...
Dobra, przy następnej pokażemy, co tu się dzieje.
Fagli vedere Questo qua.
Nie, to później pokażę, to weź wrzuć tam teraz.
Si deve fare così.
No dobrze, to czyli tak, bierzecie trochę...
Va bene? Però lo devi chiudere bene.
Okej, bierzecie trochę w rękę trochę tych ziemniaków.
Poi lo passi nell'uovo.
Do środka wkładacie mozzarellę i te wszystkie dodatki.
Lo passi nell'uovo.
Tak, później widzicie, obtacz, a rozwalił się.
Ah, si è rotto, visto?
No widzisz, musisz dobrze go skleić.
Perciò, perché ho detto si deve indurire un po'. E poi lo passi qua dentro nel pane grattugiato.
No. No i na patelnię, żeby się podsmażyło, tak? Dobra, pokażemy jeszcze jedno.
Proszę.
Dobra, jeszcze jedno, Massimo. No i co teraz?
Allora, mettiamo un po' di mozzarella, un po' di prosciutto e salame.
No.
Va bene?
Tak, va bene.
Poi lo chiudiamo così. Lo chiudi. Va bene?
No, tylko dobrze go zagnieć.
Lo devi chiudere bene però.
No, żeby się znowu nie rozwalił.
Lo giri sempre. Aspetta un attimo.
Massimo, nie widelcem, tylko zobacz, tu masz takie do łapania.
Dobra.
Och, no dobra, zaraz ja się tym zajmę. No, czyli widzicie, dobrze zagniatamy w jajko, w bułkę i na patelnię podsmażamy z każdej strony.
Però le patate sono...
O, zobaczcie, wystarczy je troszeczkę podsmażyć z każdej strony. Dosłownie chwilę, żeby się tak zarumieniły.
Proszę.
Następny. I zobaczcie, tak wyglądają panzerotti. My smażymy następne. Nasza wskazówka jest taka, najlepiej używać do tego ziemniaków starych, nie tych młodych, bo wtedy lepiej smakują. I pamiętajcie, że zanim zaczniecie ubijać z nich takie kulki, to ziemniaki muszą być zimne, bo wtedy lepiej będą się sklejać. No i słuchajcie, kochani, tym akcentem pożegnam się dzisiaj z wami. Mam nadzieję, że przepisy wam przypadną do gustu. Jeszcze za chwilę pokażę wam, jak wyszedł pasztet. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa!
I can live without. She's the one I'm thinking of. Hey, the only one I'm thinking of. Hey.